Są takie marki, które mnie na maksa zaskakują i ta marka z torebkami dokładnie to zrobiła. Wydaje się, że w modzie wymyślono już wszystko. I wtedy pojawia się Cuti ze swoimi fantastycznymi, charakterystycznymi torebkami, które są zszyte z kawałków skóry najwyższej jakości, a ta skóra pochodzi z odpadów właściwie, które pozostały po produkcji siodeł. Chciałabym rzec, że ta skóra jest jedną z najtrwalszych i najszlachetniejszych skór na świecie. Zatem posiadając taką torebkę, serio, macie coś na lata. Ja mam od nich trzy modele i przedstawię od najmniejszej. To jest taka moja na portfel, telefon i trochę wieczorowa. Bardzo, bardzo, bardzo ją lubię. To jest moja pierwsza torebka od nich i najczęściej i najdłużej noszona. I trzecia moja torebka, którą też absolutnie kocham, bo te torebki wszystkie kocham, nigdy ich nie sprzedam i będę je nosiła, a następnie moja córka. Mega się cieszę, że takie marki jak Cuti powstają, bo kiedy wydaje mi się, że w modzie wszystko już było, okazuje się, że można z odpadów właściwie, totalnie ze śmieci zrobić coś wspaniałego i modowego. Idealny stosunek jakości do ceny. Uważam, że to jest jedna z topowych marek torebkowych. Bardzo, bardzo polecam. Pani od jakości. Pani od jakości tak mówi, to tak jest, prawda?